Witam wszystkich. Mamy kolejny sezon wystawek w moim mieście. No powiem tak, słabo to idzie, słabo, bardzo słabo. Ludzie teraz bardziej to oszczędzą. Nie wyrzucają takie coś, które jeszcze się nadaje do naprawy. Bardziej ogólnie takie śmieci chyba. Nie powiem, że nic nie znalazł, bo coś zawsze się znajdzie. Ale według tamtych lat to jest słabo. Bardziej teraz takie meble, jak tutaj. Tam jedziemy trochę dalej, też meble, to już jeszcze w dzień jeździłem. Tutaj mamy złom. Widzę rower, okna. Mamy tutaj meble. Czerwony mały regalek i szafkę. No cóż, jedziemy dalej. No tak to wygląda. Taki obrazek. Nie będę brał. Mamy telewizor. Nie. Znalazłem trochę narzędzia. Takie dwie szlifierki. Jedno dużo. Nie wiem, w jakim stanie. Jakieś przetwornice. 24 V. Tu jeszcze jakaś też przetwornica. Najlepsze to oczywiście takie radio Philipsa. Będziemy testować. To nic wartościowego. Odbiorniki satelitarne. Na bieżąco pokażę, tak wygląda samochód zapakowany. Zaraz pokażę, co znalazłem. Ok, zobaczmy. Przywiozłem wieżę Thomsona razem z kolumnami. Tu taką maszynę do kawy, nawilżacz powietrza, trochę sprzętu, prostownica. Tu mamy zabytkowy International magnetofon, Grundig, takiego Sony przywiozłem, żyrandol, tu jeszcze jakiś drobiazg, wiatraczek, Chcę pokazać taki piękny stoliczek narożny z szufladą. Kurde, zaraz poprzewracam wszystko. Tu na dole mamy wideomagnetofon w reklamówce. No i z ciekawego fotoaparaty. Taki obrazek. Będziemy przekładać gdzieś to. Nie wiem, co tu jest. Obraz raczej jakiś. Piękne drewniane pudełko. Na dole mamy zegar. Zegar na baterię, ale stary i piękny. Tu jeszcze jedno pudełeczko. Aha, to raczej pokrywa odwrotnie. Ta do tego, ta do tego. No okej, skarbonka w kształcie domku. Wszystko rzeźba piękna. Takie pudełeczko. Jeszcze ozdobę gipsową. Nie wiem, jak to widać. Zegarek. Mechanika. Popielniczka. I jeszcze jedno pudełko. Piękna rzeźba. Drewno. Zegar. Mechanika. I pokażę jeszcze taki zegar. Tam mamy walizkę. Też przywiozłem. No i ogólnie na dzisiaj wszystko. Jedziemy dalej.